Coraz więcej urządzeń umożliwia połączenie ze smartfonem. Nie inaczej jest w przypadku szczoteczki elektrycznej od Xiaomi o nazwie Mi Electric Toothbrush. Co umożliwia takie połączenie? Jakie dane możemy podejrzeć w aplikacji? Jak połączyć oba urządzenia? Zapraszam na film. W tym celu na naszym smartfonie będziemy musieli zainstalować aplikację Mi Home. Następnym krokiem będzie zarejestrowanie się lub zalogowanie, jeżeli posiadamy już konto. Potem należy kliknąć na symbol plusa w prawym górnym rogu ekranu i z sekcji zdrowie wybrać Mi Electric Toothbrush. Na końcu należy podążać za wskazówkami wyświetlanymi na ekranie telefonu. Szczoteczka łączy się z telefonem za pośrednictwem technologii Bluetooth. Gdy już podłączyliśmy szczoteczkę do smartfona, to możemy zacząć przegląd aplikacji. U góry ekranu ujrzymy nazwę urządzenia oraz procent naładowania szczoteczki. Poniżej znajduje się data ostatniej synchronizacji oraz liczba zdobytych punktów. Jeżeli klikniemy na wyświetl szczegóły, to zobaczymy dokładne podsumowanie ostatniego szczotkowania. Możemy także przeglądać statystyki z poprzednich okresów. Jeszcze niżej odnajdziemy ilość zdobytych punktów w tygodniu, liczbę dni, na jaką pozostała przydatna końcówka oraz sekcję dopasowania. W sekcji dopasowanie mamy dostęp do dodatkowych ustawień pozwalających, jak sama nazwa wskazuje, dopasować szczoteczkę do indywidualnych preferencji. Pierwszą opcją jest możliwość włączenia funkcji o nazwie zabezpieczenie przed zachlapaniem. Następnie dokonujemy wyboru czasu szczotkowania dwie lub dwie i pół minuty, a także trybu szczotkowania. Do wyboru są początkujący, delikatny, standardowy oraz ten nazwany jako ulepszona. Na końcu możemy włączyć lub wyłączyć funkcje dodatkowe. Do wyboru jest jedna z funkcji: trzydzieści sekund dodatkowego wybielania, trzydzieści sekund szczotkowania dziąseł i dziesięciosekundowe czyszczenie języka. W prawym górnym rogu ekranu odnajdziemy trzy kropki. Po ich kliknięciu zobaczymy listę dodatkowych możliwości. Znalazły się tutaj skróty do instrukcji dla początkujących, skróconej instrukcji, informacji medycznych, pytań i odpowiedzi, informacji o szczoteczce, aktualizacji oprogramowania udostępniania urządzenia, czy też ustawień ogólnych. Za pomocą tej ostatniej sekcji możemy zmienić nazwę urządzenia, usunąć je, dodać skrót do ekranu głównego, zmienić strefę czasową, przesłać opis swojego problemu, a także zapoznać się z umową użytkownika i polityką prywatności. Podłączenie szczoteczki od Xiaomi o nazwie Mi Electric Toothbrush do smartfona pozwala nam skorzystać z dodatkowych opcji. Za pomocą dedykowanej aplikacji możemy podejrzeć procent naładowania urządzenia, zaktualizować oprogramowanie w szczoteczce, czy też dostosować ustawienia do własnych preferencji. Na koniec zapraszam do subskrybowania kanału, by nie ominąć najnowszych filmów. Z mojej strony to już wszystko, dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!